Dzień dobry, dzisiaj bym wam chciał powiedzieć o książce, która ma tytuł Jak mama została Indianką i tą książkę napisał Ulf Stark i chłopczyk, który się nazywał Ulf, spędził z mamą cały dzień, a doszło do tego tak, że Ulf się nudził, a na trawniku zobaczył pióro i postanowił, że się pobawi w Indianina i, i, postan- i nazwał się Cicha Mała Stopa i postanowił, że uratuje mamę od bladych twarzy, którzy jej ciągle rozkazują coś robić i, i mama się zgodziła, żeby ją uratował i mama rozpuściła włosy i zdjęła buty i pożyczyli wędkę i pożyczyli łódź i popłynęli na wysepkę i mama skakała ze skały i popatrzcie, jak mama skacze ze skały i i mama Ulfowi zdradziła, że jak była mała i się bawiła Indiankę, to nazywała się Piękna Ryba. Jeśli chcecie też z mamą spędzić taki cały dzień, to koniecznie przeczytajcie.